Coś ty zrobił.
To się nagrywa, to się nie miało nagrać! Siemanko widzowie, tutaj ja, Kokosanek zero zero jeden. Dzisiaj omówimy figurkę Batmana. Ma ulepszony no, tors, nóżki, jak widzicie, pod peleryną ma gówno nic. Peleryna i maska jest złączona w jeden element, to nawet fajnie. Ta figurka zapowiada się na serio dobrze. O, mój kolega chce coś powiedzieć.
Na, nawet fajnie, w, według mnie, daj, e, według mnie ta peleryna po prostu jest w ogóle niefunkcjonalna i niebawialna. To jest problem, według mnie.
Dzięki za słowa, Mateusz. A w sprawie Mateusza, teraz jestem w studiu mojego kolegi, Mateusza, z kanału Mati Clinton. Radzę zajść na jego kanał. Pracujemy na przykład razem. I jak widzicie, jest też nowa sceneria, to jest akurat jego studio. No to wracając do figurki. Pierwsza pojawiła się w dwa tysiące dwudziestym drugim w gazetce i powróciła w dwa tysiące dwudziestym trzecim albo dwudziestym czwartym do nas jako polybag. No to to jest już koniec na dzisiaj. Witam, żegnam, do widzenia.
Siema, tu Mati zero zero siedem z kanału Mati Clinton zero zero siedem. Wiecie, możecie na mnie mówić sie-, Mati Clinton. Ogółem chciałem wam pokazać figurkę. Figurkę Mrocznego Władcy z Lego Ninjago. Ma katanę złotą. Jakąś kurde magię albo coś innego. No i ogółem tak patrzę, że jest bardzo fajna, a ja nie mam za dużo do powiedzenia o niej, bo średnio śledzę tamtego sezonu Ninjago. W sumie to pa, nara, ziomeczki.